Panie Boże, stajemy dzisiaj jako wspólnota Twoich dzieci, bliscy tajemnicy wcielenia, celebrowania tej tajemnicy, ale też pełni oczekiwania, a zarazem pytań, jak wygląda moja, Twoja, nasza wierność chrześcijańska. Dziękujemy Ci za postać świętego Józefa, za to, że uczysz nas przez niego cichości, sprawiedliwości, przyjęcia Słowa Bożego w milczeniu, ale też wzięcia odpowiedzialności za Maryję i Jezusa. Ucz nas właśnie tego milczenia. Milczenia, które potrafi słuchać, które nie osądza, milczenia, które buduje przestrzeń Twojemu Bożemu działaniu. Ucz nas również odpowiedzialności, która nie szuka własnego komfortu, wygody, ale życie chroni, relacje chroni, wspólnotę chroni. Pomóż nam nie uciekać od różnych zadań, które nam powierzasz na naszych drogach, ale podejmować te zadania z odwagą i zaufaniem, nawet jeżeli wszystkiego jeszcze nie rozumiemy. Spraw, abyśmy jako uczniowie Kościoła Świętego potrafili być dla siebie nawzajem wsparciem, być blisko tych, którzy potrzebują naszej obecności, opieki i przygotować należycie miejsce dla Twojego Syna. Nie tylko na czas 25 grudnia, ale każdego dnia w naszych sercach, rodzinach, w naszej codzienności. Panie, przyjmij naszą modlitwę i czyń nas gotowymi na przyjście Emmanuela, Boga z nami. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bóg chce działać w Twoim życiu. Jaką decyzję podejmiesz? Niech Cię strzeże, umacnia i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dbajcie o siebie i o innych.